Witajcie, ja jestem Patryk, to jest kanał Buty Nie Grają, a dzisiaj, jako że jest niedziela, pogadamy o NBA. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, żeby subskrypcje się zgadzały i pamiętajcie polubić ten film i skomentować, jakie są wasze odczucia o Jamesie Hardenie. Tak, dzisiaj będziemy rozmawiać o nim, ponieważ tematem tygodnia zdecydowanie był jego transfer do drużyny Brooklyn Nets. W zamian do Houston przyszli Victor Oladipo oraz tona picków. Do Indiany powędrował Caris LeVert, do Cleveland Cavaliers powędrował Jarrett Allen, a do Brooklynu właśnie James Harden. James Harden był zawodnikiem Houston Rockets przez całe 8 sezonów, nie liczmy tego w ogóle. W czasie tych sezonów w Houston notował średnio 29,6 punkta na mecz, 5,3 zbiórki i 6,3 asysty. Siedmiokrotnie był w All NBA Teams, 8 razy był All-Starem, raz był MVP ligi, trzykrotnie królem strzelców. Ale to nie tylko to. James Harden uczynił z Houston Rockets kontendera. Przez te 8 sezonów, myślę, że jakieś 4-5 spokojnie można powiedzieć, że Houston było kontenderem do mistrzostwa. Wiele osób nie znosiło Hardena, nienawidziło go wręcz, naprawdę był hejtowany, ale Hardenowi trzeba oddać to, co do Hardena należy, czyli jeśli chodzi o grę w ataku, jest geniuszem. Wiele osób wspomina też o jego słabej obronie, ale w zeszłym sezonie, zresztą już poprzednie dwa sezony, był drugi w przechwytach w lidze. W tamtym sezonie był drugi w deflections, czyli wybijaniu piłki z lotu, czyli niekoniecznie przechwyt, bo nie wejdziesz w posiadanie, ale wybijasz. Harden czasami rzeczywiście był leniwy i nie chciało mu się bronić, nawet sam o tym mówił. Ale kiedy bronił, był pierwszy z wszystkich zawodników obwodowych w lidze w obronie post. No to jest naprawdę coś, a wiele osób tego naprawdę nie doceniało i dalej powielało mity sprzed kilku lat, że Harden w ogóle nie potrafi bronić. Potrafi, tylko nie zawsze mu się chce. I tu był ten problem. Co do Hardena w Houston. Jak wiecie, jestem mega wielkim fanem Houston Rockets. Jest to moja ulubiona drużyna jeszcze od czasów Steve'a Francisa grającego tam.
Ale Harden, od kiedy ja kibicuję, zdecydowanie błyszczał najjaśniej ze wszystkich zawodników Houston. Mimo że grał tutaj Tracy McGrady, ale no nie były to jego najlepsze lata kariery, zdecydowanie. Harden jest zawodnikiem, który zagrał 621 meczy w koszulce Houston Rockets. Jest to szósty wynik w historii organizacji. Czwarty największy w ilości minut, 23 006 minut. Jest pierwszy w trójkach z liczbą 2029 celnych trójek. Na drugim miejscu zawodnik to Trevor Ariza, co się zdziwiłem, robiąc research, i ma jedynie 876. Jest pierwszy w osobistych, 5554. Chociaż nie jest pierwszy w oddawanych, bo najwięcej oddał Hakeem Olajuwon, który rządzi w większości statystyk. No ale Hakeem grał tutaj 17 sezonów do 8 tylko Hardena. Jest siódmy w zbiórkach, co jest zaskakujące, 3736 zbiórek. Pierwszy w asystach, 4796. Trzeci w przechwytach, 1087. Ósmy w blokach, 390, co jest też zaskakujące w sumie. Drugi w stratach, 2763. Drugi w punktach, 18 365. Pierwszy Olajuwon oczywiście, 26 511. Ale Harden to nie tylko liczby, ale też bardzo ciekawe wspomnienia związane z nim. Na pewno jednym z ciekawszych rzeczy był jego career high, czyli 61 punktów w Madison Square Garden 23 stycznia 2019 roku. No wiadomo, przeciwko Knicksom, którzy są, ale no to Knicksi, więc no każdy im tyle rzuca. Na pewno, co będę wspominał bardzo długo i co ludzie wypominają Hardenowi, że on w playoffach znikał, ale zdarzały się serie, kiedy naprawdę błyszczał. Na przykład seria w półfinałach konferencji przeciwko Clippers, tak, przeciwko Clippers. Wtedy Clippers też byli zdecydowanym kontenderem. Chris Paul, Blake Griffin i Clippersi w tej serii prowadzili 3-1. Na początku czwartej kwarty prowadzili 24 punktami i przegrali to. Przegrali tą serię. Houston ją wygrało, weszło do finału konferencji, który przegrali potem z Golden, ale no wyjście z deficytu 3-1 w serii i dodatkowo jeszcze przegrywaniu w czwartej kwarcie na meczu na 4-1 24 punktami, podźwignięcie się z tego, no to jednak jest dużo. Harden wtedy w tej czwartej kwarcie rozdał 6 asyst i dał 14 punktów. Jedną z rzeczy, których na pewno będę pamiętał, jest też oczywiście wspaniały cross na Wesley Johnsonie, który widzicie. Oczywiście mam buty z tego, w których to wykonał, Hardeny 2. Ach, piękne buciki, niekoniecznie wygodne, ale do końca na pewno będę je trzymał.
Jedną z ciekawszych rzeczy jest na pewno też linijka statystyczna, którą Harden zrobił, czyli 31 grudnia, czyli w Sylwestra. Widzicie, nie był wtedy w Street Clubie 2016 roku. 53 punkty, 16 zbiórek, 17 asyst. Oczywiście też przeciwko Knicksom. No, przeciwko nim można sobie nabijać stacy. Był odpowiedzialny wtedy za 95 punktów drużyny. No to jest astronomiczna liczba. No i oczywiście nie można zapomnieć o triple-double z 60 punktami. Jedyne takie w historii. Było to 30 stycznia 2018 roku. 60, 10, 11 asyst. 10 zbiórek oczywiście. No, linijka kosmiczna. Naprawdę jeden punkt poniżej jego career high. Nie sądzę, żeby ktoś to szybko powtórzył. No i rzeczą, którą na pewno będę pamiętał, jest to jego buzzer beater nad Klayem Thompsonem i Draymondem Greenem, którzy zresztą wskoczyli w niego i nie wiem, jakim cudem to nie było faulu, to powinno być 3 plus 1 na luzie, który był 3 stycznia 2019 roku. Rzecz kosmiczna. Harden tutaj pokazał, że naprawdę potrafi rzucić, kiedy potrzeba. Czy zresztą jego blok na Dorcie w ostatnich playoffach przeciwko Oklahomie. No tutaj też zresztą pokazał, że <laughs> potrafi wygrywać mecze obroną. Potem ten jego szpagacik, żeby Dort go nie trafił piłką. Piękna rzecz. Muszę przyznać, że bardzo często jako fan Houston musiałem bronić Hardena, to jak gra i tak dalej. Chociaż ja wspominałem o tym, nie był to mój ulubiony zawodnik w lidze. Nigdy. Naprawdę. Ja bardzo szanowałem jego grę. To było czysta kwintesencja inteligencji boiskowej, niekoniecznie pozaboiskowej i finezji, ale takiej topornej. To nie jest Kyrie Irving. To nie jest Steph Curry, którzy mają ten taki wrodzony delikatność, ten ruch. On był, widać, topornym rzemieślnikiem. On sam mówił, że on nigdy nie był dobrym zawodnikiem. I tak naprawdę, jeśli chcielibyście się na kimś wzorować, a nie jesteście utalentowanymi zawodnikami, to zdecydowanie Harden. Wziął od losu to, co dostał, czyli no jest krępy, naprawdę, jest dobrze zbudowany jak na swoje warunki. Wyćwiczył sobie pierwszy krok, odejście. Szukał niszy tam, gdzie mógł się zakotwiczyć. Wiedział, że nie będzie mega szybki, bo nie jest demonem szybkości. Wiedział, że nie jest mega skoczny, ale wykorzystał to, co miał do ostatniej kropeczki, ostatniego punkciku, co się tylko dało. Wykorzystał to wszystko i na tym zbudował swoją karierę. I uważam, że to jest 10 razy lepszy wzór do naśladowania niż Kyrie Irving, którym, no oczywiście tam każdy, żeby znaleźć się w NBA, Musi ciężko trenować, ale miał większe zdolności dane od Boga niż taki Harden. A mimo to Harden inteligencją i wykorzystywaniem czasami luk w przepisach, na przykład z tym podwójnym step backiem, ale wymyślił to. Szukał sposobów na zdobywanie punktów, dostawanie się na linię osobistych, co też świadczy o tym, że tak naprawdę jesteś na tyle inteligentny, żeby wprowadzić swojego przeciwnika w taki ruch, żebyś ty był w stanie z tego wymusić osobiste. To naprawdę jest też inteligencja boiskowa. Zresztą był jeden sezon, był to sezon 2016-2017, w którym Harden był liderem asyst. Miał 11,2 asysty na mecz. Więc nie tylko potrafił siebie wykreować, ale potrafił kreować też innych. Bardzo korzystał na tym Clint Capela. Nie jestem jakimś mega wielkim fanem Hardena, w szczególności po tym, co ostatnio się stało, ale naprawdę szanuję i doceniam to, co on włożył w rozwój koszykówki. Na pewno przez niego <laughs> były zmieniane przepisy. Trzeba było je dostosować, bo Harden cały czas intensywnie je obchodził i walczył z nimi. Naprawdę, James Harden jako zawodnik na pewno zmienił koszykówkę. Przez większość nienawidzony. Nie jest to zawodnik na poziomie Stepha Curry'ego, który kompletnie zrewolucjonizował koszykówkę, czy na poziomie Kobe'ego Bryanta, Mamba Mentality, czy LeBrona, który po prostu będzie gwiazdą na pokolenie. Nie, jest to zawodnik, który prawdopodobnie może skończyć bardzo wysoko w topce strzelców w historii. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. On jest dopiero w swoim prime tak naprawdę, chociaż wydaje się, że jest z nim od kilku lat, ale teraz jest naprawdę w centrum swojego prime'u. Zostało mu jeszcze 4-5 lat dobrego strzelania. Jeśli schowa ego do kieszeni, to myślę, że w Brooklynie może powojować z KD. Zresztą pierwszy mecz w tym sezonie i od razu zaliczył triple-double w barwach Brooklynu. A Durant był najlepszym strzelcem, 42 punkty, więc oni potrafią ze sobą współpracować. Współczuję im Irvinga, no ale on jest idiotą, to już się chyba nigdy nie zmieni. No. Dajcie znać, co sami myślicie o Hardenie. I polecam czasami przemyśleć, a niekoniecznie podążać za tym, co sobie utarliście w głowie. Ponieważ ja też mogłem kiedyś mówić, że nie lubię Anthony'ego, ale Anthony zmienił swoją grę i gra dużo mądrzej. Tak samo jak kiedyś uważałem Rose'a za idiotę bazującego na atletyczności, on teraz zmienił swoją grę. Ludzie ewoluują i ich koszykówka ewoluuje tak samo. Tak jak kiedyś nie lubiłem Kobe'ego Bryanta, ale zawsze go szanowałem. Tak jak pamiętajcie, możemy kogoś nie lubić i może nam nie podobać się jego gra, ale sam skill i to, jak zmienia koszykówkę i zawodników wokół siebie, jest dość ważne. Dajcie znaka, czy zgadzacie się z moją opinią. Myślę, że Wielu z Was wejdzie tu tylko, żeby napisać James Harden who i jeszcze tam brakuje jednej literki na końcu. Ale no cóż, to też Wasza opinia, macie do niej prawo. Żyjemy w wolnym świecie. Jeszcze. Na razie i do usłyszenia. Cześć.